Moi drodzy, dziś na tapet bierzemy kolejną obudowę komputerową i tym razem jest to totalna nowość na rynku. Powstająca od pewnego czasu nowa marka Veteni wypuściła właśnie swój pierwszy produkt i jest to obudowa veteni Woody White, którą widzicie właśnie na załączonym obrazku. Czy jest to konstrukcja udana, jakie są jej wady, a także zalety, co ją wyróżnia, no i oczywiście czy warto ją kupić? O tym w dzisiejszym materiale. Woody White to debiut nowej firmy Veteni na rynku. W cenie bagatela 600 zł dostajemy naprawdę sporych gabarytów skrzynkę o teoretycznie standardowej i znanej już nam z innych produktów budowie. Rzecz, która jednak wyróżnia Woody White spośród tłumu, to drewniane elementy. Front swojej skrzynki producent zaprojektował w formie drewnianych paneli, których w zestawie otrzymujemy aż dwa. Pierwszy w formie imitacji lameli, drugi zaś w formie drewnianej płytki z pionowymi wycięciami i z tego miejsca mam pewną uwagę, mianowicie front z lameli jest znacznie lepiej wykonany aniżeli ten drugi, który w moim wypadku był dosyć mocno wypaczony. Z jednej strony rozumiem, ponieważ jest to drewno, czyli dosyć kapryśny materiał, natomiast z drugiej tak mocno skrzywiony panel na pewno nie powinien znaleźć się w zestawie z obudową. Kolejna rzecz to niestety plastikowe elementy, na których trzyma się ten front, już podczas pierwszego demontażu się ukruszyły, no i na ten moment u mnie trzyma się to już tylko na wcisk. No i z tego też powodu uważam, że dużo, dużo lepszą opcją byłoby po prostu zastąpienie tych plastikowych, kruchych elementów po prostu magnesami, które no wydają mi się dużo, dużo lepszą opcją aniżeli taki plasticzek, który no wiadomo, że po krótszym czy też dłuższym czasie użytkowania z pewnością się wyłamie. Po zdemontowaniu frontu ujrzeć możemy filtr powietrza mocowany na magnetycznej plastikowej ramce i moim zdaniem jest to naprawdę zajefajne i bardzo praktyczne rozwiązanie. Pod nim zaś znajdziemy trzy wentylatory, o których więcej za chwilę. Filtry są również także pod zasilaczem oraz na topie obudowy, no i według mnie, biorąc pod uwagę cenę tej skrzynki, zdecydowanie powinny one być nieco inaczej przemyślane, mianowicie zobaczcie sobie, jak wygląda to na przykład w mojej prywatnej obudowie, która jest o połowę tańsza. Mamy cały demontowalny górny panel, co dodatkowo ułatwia nam montaż chłodzeń wodnych czy też wentylatorów. Natomiast tutaj producent zastosował już, jak widać, zwykły magnetyczny filtr, czyli rozwiązanie, które owszem jest w porządku, natomiast w dużo, dużo tańszych konstrukcjach. Zajrzyjmy teraz do środka obudowy. Jest to rzecz jasna MIDI Tower. W środku pod drzwiczkami z hartowanego szkła otwieranymi na magnes znajdziemy miejsce dla płyt ATX, Micro ATX, a także Mini ITX. Drugi panel boczny otwieramy, odkręcając szybko śrubki, które co prawda nie wypadną nam ze środka, jednak w tej cenie spodziewałbym się już mocowania na magnes. Warto jeszcze zaznaczyć, iż na panelu tym mamy wycięcia, a pod nimi kolejny magnetyczny filtr przeciwkurzowy. W obudowie mamy obecne dokładnie 7 slotów na karty rozszerzeń, a maksymalnie wejdzie nam karta graficzna o długości do 41 cm czyli praktycznie każde współczesne GPU. Wyjątkiem tym jest rzecz jasna sytuacja, w której mocujecie chłodnicę na froncie, wówczas wymiar ten pomniejszy się właśnie o jej grubość. A co do chłodzenia, to maksymalna wysokość powietrznego kulera wynosi 18,5 cm, także wejdzie tu praktycznie każdy kuler dostępny na rynku. Jeżeli natomiast chodzi o IO i opcję montażu wentylatorów, to aktualnie na ekranie widzicie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o możliwości. Chłodnicę 360 mm zmieścimy zarówno na froncie, jak i na topie, natomiast wentylatorów zmieści się nawet 11 120 mm, z czego dwa ostatnie mocujemy tutaj na boku. Odnośnie samych wentyli, w standardzie mamy ich 4 sztuki z adresowalnym podświetleniem ARGB. Są to 120 mm 11-łopatkowe śmigła o prędkości obrotowej do 1600 rpm. Podłączenie śmigieł to standardowe czteropinowe wtyki PWM oraz 3-pin ARGB z rozgałęzieniem do podpięcia szeregowo kolejnego wentylatora. Pomimo zastosowania rozgałęzienia, producent wyposażył obudowę w specjalny kontroler ARGB i PWM, do którego podepniemy maksymalnie 6 urządzeń. Całość zasilana jest za pomocą dodatkowego złącza SATA i podłączana pod płytę główną. Mamy jednak dodatkową opcję sterowania podświetleniem za pomocą przycisku znajdującego się na przednim panelu złączy. No i z tej strony niestety moja kolejna uwaga, bowiem ten kontroler, o którym przed chwilą Wam mówiłem, został po prostu luzem wrzucony do skrzynki, mimo tego, że na jego odwrocie jest specjalna taśma, która pozwala go po prostu przykleić do ścianki obudowy. Podobnie przewody, które zostały poprowadzone w najprostszych miejscach, czyli po prostu idą nam bezpośrednio na widoku, są po prostu także wrzucone, w żaden sposób nieuporządkowane. No i generalnie jest to do przyjęcia, aczkolwiek uważam, że w tej cenie powinno być to już ogarnięte. Zostając jeszcze po stronie serwisowej, na ułożenie przewodów mamy około 2,5 cm. Moją uwagę zwrócił jednak fakt, iż obudowa nie posiada ogumowanych przepustów. Zaznaczyć należy, iż takie rozwiązanie jest już raczej standardem i to w dużo, dużo tańszych konstrukcjach. Schodząc nieco niżej, zobaczyć możemy piwnicę z miejscem na zasilacz i tutaj zmieścicie na spokojnie nawet ponad 20 cm jednostki. Zaraz za nim znalazła się też klatka oraz miejsce dla montażu dwóch 3,5 calowych nośników HDD. Kolejne dwa miejsca montażowe mamy też na rewersie tacki płyty głównej. Przenosimy się teraz na przedni panel złączy i portów. Tutaj znajdziemy USB-C, reset, przycisk do sterowania podświetleniem, dwa złącza USB 3.0 typu A, podwójnego mini jacka, przycisk power oraz diody Power LED i HDD LED. Jeżeli chodzi o taką ogólną jakość wykonania, poza mankamentami, o których wspomniałem Wam już wcześniej, nie mam raczej więcej zastrzeżeń. Nic się tutaj nie wygina, blacha jest dosyć gruba, także to jak najbardziej na plus. W zestawie ze skrzyneczką otrzymujemy również komplet akcesoriów w postaci niezbędnych wkrętów, opasek samozaciskowych, jak i rzepów do ogarniania kabli, mini instrukcję obsługi oraz specjalnego śledzia, który pozwoli Wam zamontować kartę graficzną wertykalnie. To tyle, jeżeli chodzi o teorię, przejdźmy więc do testów.
Specyfikację platformy testowej widzicie aktualnie na swoich ekranach, a pierwszym testem, jaki wykonałem, było sprawdzenie poziomu hałasu generowanego przez dołączone do zestawu śmigła. Przeprowadziłem go, mierząc poziom hałasu w odległości metra od panelu bocznego obudowy, a wyniki prezentują się następująco. Generalnie do 50% obrotów zestaw nie był zbytnio słyszalny, jednak po przekroczeniu tej wartości hałas staje się już nieco uciążliwy. Kolejno sprawdziłem także temperatury poszczególnych komponentów. Tutaj generalnie nie jest źle, ponieważ w czasie spoczynku temperatura procesora oraz GPU ledwie przekroczyła 30 stopni, co do nośnika SSD było to maksymalnie 40 stopni. Pod obciążeniem z kolei procesor dobił do niecałych 65 stopni, zaś GPU do 73, a nośnik SSD rozgrzał się do 52 stopni. Słowem podsumowania, Veteni to marka, która dopiero co zadebiutowała na rynku, w związku z tym na ich skrzynkę staram się spojrzeć nieco łaskawszym okiem. I owszem, obudowa ta jest naprawdę bardzo ładna, a drewniany front wygląda po prostu ślicznie, jednak przez dużą liczbę niedociągnięć, no nie ukrywajmy, nie zaliczyłbym jej raczej do grona najbardziej opłacalnych skrzynek. Wielka szkoda również, iż póki co nie mamy wersji bez podświetlanych wentylatorów, ponieważ no po pierwsze nie każdy lubi LEDy, a po drugie, przynajmniej jest to moja subiektywna opinia, podświetlanie śmigieł, które i tak summa summarum są zakryte przez lamelowy front, no troszeczkę mija się tutaj z celem. Plusy oczywiście za grubość blach, możliwość personalizacji w postaci wymiennego front panelu oraz bracketa dla GPU. Poprawiłbym jednak mocowania frontu, okablowanie w postaci zamocowania kontrolera na stałe, ogumowania przepustów i ułożenia przewodów, a także pozbyłbym się rozgałęźników na końcówkach wentylatorów, które z uwagi na zastosowany kontroler są tu po prostu niepotrzebne. Zmieniłbym także konstrukcję filtra, zarówno tego pod zasilaczem, jak i na topie. W tej cenie zdecydowanie powinniśmy otrzymać coś lepszego, aniżeli standardowy filtr. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy w ogóle podoba Wam się taka koncepcja budy z drewnianym frontem, czy jednak jesteście bardziej tradycjonalistami. Linka do skrzynki standardowo wstawiam Wam oczywiście w opisie. Ode mnie to tyle, do zobaczenia w następnym, trzymajcie się i cześć!